Może zaczęło się tak.
Mu nie zaszkodzi. To Blackberry Brandy. Ulubiona wódka królowej angielskiej, królowej matki. Jerzynówka, jeżyna, inaczej orzyna albo ostrężnica.
Powiem ojcu, jak wróci, ci da się z tobą rozprawi.
Spraw, żeby tato ojciec wrócił pijany.
Masz szczęście.
Wtedy też myślałem, że to szczęście.
Choćby grzechy wasze były jak szkarłat, nad śnieg wybieleją.
Gdybym posiadł wszelką wiedzę, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. Miłość nie pamięta złego. Miłość wszystko znosi, wszystko przetrzyma. Widziałem tylko jeden ślad. Czemu zostawiłeś mnie samego, gdy było mi tak ciężko?
Ty widziałeś tylko jeden ślad. Ja niosłem ciebie.
A teraz?
Wpieprzyłem się w branie.
Czego?
Brauna. Heroinę.
Jezus.
Zwałę mam zejście.
Zejście.
Nie biorę trzeci dzień i napieprzają mnie kości, jakby mi je łamali po kolei wciąż od nowa.
To teraz wesprzesz się na mnie.
Upadł.
I wstał.
Trzymaj się mnie.
A ty mnie.
Chcę wyjść z tego.
I ja.
Chcę się leczyć.
Też chcę zacząć. Potrzymaj.
Ale wrócisz! Boję się.
Czego?
Wszystkiego. Boję się w ogóle.
Będzie dobrze. Wyjdziemy z tego. Najpierw rzeczy najważniejsze.
Nasza nadzieja w sile większej od nas samych.
Adaś Miauczyński przestał pić i podjął terapię 1 września 1999. Jego syn przestał brać narkotyki 3 lata później. Po rocznym leczeniu złamał abstynencję, ale powrócił do terapii i trzeźwienia.
Chcę, żebyś o jednym wiedział, synuniu.
No.
Miałeś prawo życzyć mi śmierci.
Tak po prostu? To nic złego?
Miałeś, masz prawo mnie nienawidzieć.
Co za ulga. A kochać cię mogę?
Możesz. A ja ciebie
Spoko. Przecież mnie kochasz.
kocham.